Wreszcie się doczekałam pędy chmielu. Młode. Yy, to takie nasze szparagi. I yy, są najdroższym, tak mówią, najdroższe warzywo świata. Yy, teraz patrzyłam to na Allegro, sto gram, to jeden sprzedaje po dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. sto gram tego. <clears throat> No jest to rarytas Belgia, Francja. U nas to parę pokoleń wstecz. To się to jadło, <laughs> teraz to niestety zanikło. Ale ja jem to co roku. No i no to wiecie, bomba witaminowa, to ma flawonoidy, substancje, dodatkowo substancje przeciwzapalne, antystresowe, anty, też mają, wykazają, wykazują działanie antynowotworowe, szczególnie jajników oraz piersi. Co jeszcze? <clears throat> No są bardzo smaczne, takie jak szparagi, smakują jak szparagi. I, i też działają uspokajająco, prawda? Przeciwlękowo. <clears throat> Podobnie jak szyszki. <clears throat> No i jak ja przyrządzam? Ja zawsze co roku przyrządzam je tak samo, na maśle smażę, najlepiej klarowanym, ale nie zawsze to klarowane mam. Na to, do tego trochę śmietanki może być, może być czosnek, może być parmezan, ale właśnie najbardziej lubię z masłem i z sol, sól, pieprz oraz czosnek. Tak jak szpinak, o, coś takiego. No, także polecam, poszukajcie sobie. To w, les, w lasach rośnie oraz u mnie to tutaj wszędzie to rośnie, także dzisiaj to tego trochę złapałam, jutro też poszukam w innym miejscu, bo mam w kilku miejscach mi to rośnie. I to jest bardzo inwazyjne. Ma bardzo rozbudowany system korzeniowy i po prostu w jednym miejscu się utnie, to w drugim wyrasta, no nie? Także też trzeba uważać na to, ale polecam, bo są przepyszne, przepyszne są, takie młode właśnie. Dzisiaj robię znowu my-, nie mydło, tylko płyn do prania zrobię, ponieważ kupiłam sobie taką nowoczesną franię. Sup-, <laughs> jest super, po prostu energooszczędna i jest no po prostu świetna, podoba mi się. Mało wody zużywa, mało prądu. Ogólnie super na moje warunki i sytuację teraz, w jakiej, w jakiej jestem. Ona musi mi wystarczyć i postanowiłam zrobić płyn, który on się bardziej, wiecie, żeby go rozpuszczać po prostu w wodzie.
I wlewać tam ciepłą wodę razem z tym, bo ja ogólnie to ja nie mogę używać takich różnych e, płynów tych, wiecie, typu Ariel, Jezu, to to już w ogóle, wiecie, swędzenie przy, przy ciele, szczególnie przy ciele, te bielizna, <clears throat> takie koszulki przylegające, to to nie, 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 wolę takie, wiecie, zwykłe. Czyli tak, tutaj mam mydło potasowe, siedemdziesiąt dwa procent chyba, cztery, cztery coś kosztuje, taka duża kostka. Już mam ostatnie, muszę sobie znowu zrobić zapasy. Węglan sodu i czteroboran, czteroboran sodu, to też jakieś grosze, jakieś osiem złotych chyba płaciłam jedno i drugie. Nie mam boraksu, bo już zużyłam, boraksu kupiłam mniej. I jeszcze mam takie dla zapach-, zapachu. Oczywiście można dodać olejki, ale wzięłam to, no bo to takie jest, wiecie, delikatne. W Biedronce taka Linda, hypoalergiczne mydło w płynie. I dodam wszystko to w tym garze, wymieszam. Po prostu na oko, nie? Pół szklanki do jednego, tak mniej więcej, do jednego mydła. dwieście gram tu jest. No to wezmę ile? Trzy czwarte szklanki, trzy czwarte szklanki. To całe to rozpuszczę. No nie wiem, tyle wody może doleję. Tyle wody. I będzie taki płyn. Czy to będzie, w, może to być nawet w formie pasty się zrobić, ale będzie, zawsze będzie się lepiej rozpuszczał niż takie po prostu, o. To w ogóle w, zrobiłam przez maszynkę. Tą elektryczną maszynkę zrobiłam. Nie tarłam na takie większe, tylko chciałam bardziej na taki miał. <clears throat> No i mieszam, no i tyle. No i tak, wszystko tutaj wsypałam. Zaraz doleję wody. Prawie cały ten gar, ja nie wiem, nawet nie wiem ile tu jest. No sporo. Na koniec wleję to mydło i później idzie to do tego. Po trochu. Bo to tak um, zrobi tako, taki mus z tego, dobrze zmiesza i objętościowo się zwiększy. E, no, także zaraz to zaczynam robić. Ja już mam na kanale e, temat proszku, tanie pranie tam chyba jest, więc ja nie będę tutaj tego wszystkiego powtarzała. No tutaj trochę inaczej robię, ale wiecie, to tam wszystko według, według gustu. Ja to nigdy się nie trzymam tych norm. Nie wiem, czemu tak mam. To na koniec, bo jak dodam teraz i zacznę mieszać w trakcie, to to mi się spieni, a jak dodam na koniec, trochę przemieszam. <clears throat> Myślę, że będzie lepiej. No i to kupuję Zawsze na Allegro. W granicach właśnie ośmiu złotych jedno, drugie. No i ten boraks. Boraks w zasadzie to do wszystkiego jest, nawet, nawet jak wam się stopy pocą, to boraks, tak wiecie, nie czujecie się komfortowo, to boraks wsypuje się do skarpetek na noc. Jakiś czas, tydzień, dwa i się podobno wyleczy. Nie wiem, bo ja nie sprawdzałam, nie musiałam. No i tak, taki sobie zrobię płyn do prania. Dolałam to mydło. Takie glutowate się zrobiło, ale wezmę to jeszcze, przemieszam w tym, a nie w tą. Zobaczymy. Dalej jest glutem, ale jest takim puszystym, dobrze wymieszanym. Przemieszam ten cały gar w tym blenderze i pakuję do jakichś tam pojemników czy do słoików. Ślicznoty. O, jak wcina skubana. Już jajek sporo zniosły. Zaraz muszę wyjąć. Mm. Mam nadwyżkę samców, ale nie tutaj. Tutaj to jest facet i o, to jest facet. I dwie dziewczyny. A w drugim mam wśród młodzieży mam nadwyżkę samców. No i mi się leją i muszę je oddzielać. Nie wiem, co ja z nimi zrobię. Trzy sprzedałam. Mm. I jeszcze zostały ze trzy, cztery chyba. Cztery do sprzedania jeszcze zostały, no. A one jak się tłuką, to wiecie, tłuką się do zabicia. Co patrzysz? On jest fajny. Już trochę u mnie jest razem z tymi panienkami. A maluchi to już takie są maluchi. Chodź jeden maluch. Chodź jeden, no chodź. No nie chcą przyjść. O Jezu. No nie chcą. Nie chcą małe popylacze. Chodź. Chodźcie. Ale one są już wielkie, skubane. A takie grube. Może mi się uda? No nie wiem. <laughs> A skąd jak się zabawiają tam? Chodźcie trochę. Nie weźmę, nie weźmę tego. O, jakie ciapciuchi. <laughs> O Boże. Ma czerwone oczka. Czerwone oczka ma. A ty jak się czujesz? Dobrze, nie? No. Dobrze. No to takie już porosły. Takie już porosły. No chodźcie trochę. A skąd? Z zaskoczenia je trzeba. Tutaj o wybiła szybę. Ja wiem, czy one się tak źle trzymają? Dobrze się trzymają. Po prostu wy, wybiła tą szybę. Może jej było za gorąco. Już! To wzięłam taką kratkę, miałam, ale widzę, że ciąga to. Ciąga, chcę to otworzyć też. I po prostu popylała sobie w dworze. I jak zobaczyła mnie, to uciekła z powrotem do siebie. Taka mądra. A była już daleko, daleko. No i e, takerem jej to przyczepiłam i teraz mają chłodno. Dzień dobry, witam, znaczy dobry wieczór. Dobry wieczór, witam się z wami po tej stronie. Robię, robimy sobie z Iwem ognisko. Już mnie tak męczyło to ognisko, by tak mnie męczył. Dzisiaj nie jest za ciepło, Naj, najlepiej to właśnie się posiedzi przy ognisku. Mówię, chodź, robimy słowiańskie ognisko, będziemy skakać przez ognisko. Pipin! Sąsiadka do nas zajrzała. Mm, pies, znaczy, sąsiadka pies. I zaraz wrzucę jakąś kiełbaskę. Ziemniaki, co ja jeszcze tam mam? Ziemniaki w, w aluminium. I serek pleśniowy na ciepło będzie. No. Także zaraz robimy sobie ognisko. Słowianie to robili ogniska na takich przełomach, bo oni tak, wiecie, żyli zgodnie z naturą i na przełomach pór roku, jakichś takich ważniejszych wydarzeń. Teraz będzie, było na e, wiosnę, początek wiosny, tam palili marzannę i też skakali przez ognisko. E, a teraz będzie na Noc Kupały, dwudziesty pierwszy chyba tak, dwudziestego drugiego czerwca, równonoc będzie wtedy. I wtedy też robię ogniska całonocne.
Puszczają wianki. Ostatnio tak właśnie się zagłębiam w tą tradycję słowiańską, to po prostu szkoda, że na przykład w szkołach nie uczą tradycji słowiańskiej, tylko mity greckie. Na przykład mity greckie zamiast naszą przeszłość, która jest po dziś dzień przeplatana, te tradycje na przykład. Tak jak Marzanna, tak jak jajeczko, święta wielkanocne. To jest wszystko zaczerpnięte ze świąt pogańskich, to jest przeplatane. Po prostu z tymi naszymi dzisiejszymi wierzeniami, tylko mało oczywiście kto zdaje sobie z tego sprawę. Po prostu chrześcijaństwo przejęło, przejęło słowiaństwo, wypchnęło praktycznie naszą, nasze rodzime tradycje, wiarę tych bogów, wszystkich tam mieliśmy bogów, żyliśmy zgodnie z naturą, a teraz nie. No, także ja idę po produkty. Tutaj mam bieda świecę z knotem. Teraz nie będzie widać. Z knotem e, tym drewnianym. Bieda świeca wykonana po prostu z słoik. Wszystkie świece przetopione, jakie miałam. I super, super świeci, naprawdę. W słoiku zamkniętym, wiecie, wieczkiem. Tu jest świeca, wosk pszczeli, różne dodatki zapachowe z naturalnych olejków i knot bawełniany. No, też super. To idziemy. Kiełbaski się pieką, tam już jest yy, ziemniaki już włożyłam, widzisz?
Widzę.
No.
Ale nie będą za gorące?
Nie wiem, wyżej trochę musisz. Takie fajne kije kupiłam teleskopowe, one się wysuwają. Zawsze można schować, wiecie, w tym. Umyć i schować w kuchni. No, super. Ciepło do ogniska, bo za ciepło na dworze to nie jest.